Opony na swoim opisie bocznym zawierają informacje o konstrukcji. To znajduje się, teraz spróbujemy to uczytelnić, ponieważ to zawsze jest małym druczkiem.
Natomiast nie wszystkie to mają. Na, nie, nie zawsze.
Tak, zdarza się, że nie znajdziemy, ale na tej oponie pewnie, pewnie będzie.
Jest tutaj.
I tu, i tu też mamy napisane.
Tak, po jednej i po drugiej.
Spróbuję zaznaczyć to kredą, żeby było lepiej czytelne. Thread cztery ply steel cord, czyli cztery warstwy opasania stalowego w strefie czoła, to znaczy trzy warstwy opasania plus karkas.
Cztery stalowe opasy.
Tak. I ściana boczna, sidewall i jedna warstwa stalowego kordu. Sidewall i jedna warstwa kordu stalowego. Czyli od stopki do stopki konstrukcja karkasu to jest jedna warstwa stali plus trzy warstwy opasania. Czyli w tej oponie będziemy mieli trzy opasania plus karkas.
No i jeszcze są jakieś dodatkowe informacje o maksymalnej e, ładowności na, na...
Tak jest. Te informacje oczywiście są powtórzone poprzez indeksy opony. Tutaj są to wymiernie podane w kilogramach i, i jednostkach spoza układu P S I. No jak, jakby informacja ważna, natomiast wszystko to zawiera się również, przepraszam, zawiera się też w indeksach nośności i prędkości. Tak, czyli do jakiego obciążenia opona jest przystosowana.